Dzień dobry. To 17. odcinek podcastu Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich Środowisko Akademickie i pierwszy w nowym sezonie. A będzie to sezon szczególny, gdyż wielkimi krokami zbliżamy się do jubileuszu 25-lecia KRASP-u, który odbędzie się w dniach 9-10 czerwca. I właśnie aż do czerwca będziemy realizować dla Państwa, naszych słuchaczy, kolejne podcasty, podczas których będziemy nie tylko omawiać bieżące sprawy związane z funkcjonowaniem szkolnictwa wyższego czy prezentować społecznie ważne zagadnienia, ale również przypominać wydarzenia z 25-letniej historii KRASP-u. Gośćmi drugiego sezonu podcastów będą zarówno obecni rektorzy zrzeszeni w KRASP-ie, jak i eksperci z różnych dziedzin związanych z działalnością uczelni oraz postaci, które zapisały się w ostatnim ćwierćwieczu istnienia KRASP-u. Ja nazywam się Mieszko Czerniawski i będę miał niezwykłą przyjemność poprowadzić dla Państwa podcasty w drugim sezonie naszego cyklu Środowisko Akademickie. Pierwszym gościem w nowym sezonie jest profesor doktor habilitowany inżynier Arkadiusz Mężyk, rektor Politechniki Śląskiej i przewodniczący Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich w kadencji 2020-2024. Dzień dobry, panie rektorze.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Po raz drugi gościmy pana przewodniczącego w naszym cyklu i po raz drugi otworzy pan sezon naszych podcastów. Od ostatniego odcinka z pana udziałem minął prawie rok. Wiele się w tym czasie wydarzyło w samym szkolnictwie wyższym. Stąd moje pierwsze pytanie, takie dość ogólne i podsumowujące to, co było. Jak pan rektor ocenia stan szkolnictwa wyższego dzisiaj w stosunku do ubiegłego roku?
No jest to pytanie wbrew pozorom bardzo trudne do jednoznacznej odpowiedzi. Przede wszystkim porównując sytuację finansową szkół wyższych w roku 2022 i 2021, biorąc pod uwagę inflację, która miała miejsce pod koniec 2021 roku i która w dalszym ciągu zwiększa się, można powiedzieć generalnie, że będziemy cierpieli na jednak mimo wszystko brak pieniędzy. Jednym z takich istotnych kwestii jest kwestia związana z regulacją wynagrodzeń pracowników szkolnictwa wyższego. Porównując rok 2022 do 2021, zakończyliśmy wprowadzanie danych związanych z ewaluacją jakości działalności naukowej poszczególnych szkół wyższych. Środowisko jest bardzo rozgrzane całym procesem ewaluacji, zmianami przepisów, które praktycznie do ostatnich dni były przeprowadzane, zmianą punktacji czasopism na listach czasopism. No i z wielkim niepokojem rozpoczynamy rok 2022, Nie wiemy, jak wyniki tej ewaluacji przełożą się na dalsze funkcjonowanie szkół wyższych. Przede wszystkim z kategorią naukową związane jest i finansowanie, uprawnienia do prowadzenia kierunków studiów w pewnych przypadkach. To są również uprawnienia do nadawania stopni naukowych. Więc wiele niewiadomych w tym nowym roku. Na to nakłada się jeszcze w dalszym ciągu pandemia i wzrastająca liczba zakażeń w ostatnich dniach. Piąta fala w dalszym ciągu jest z nami. Nie wiadomo, czy uda nam się powrócić do kształcenia kontaktowego w nowym semestrze. Liczymy na to, że tak będzie.
Mhm. Z tego, co pan przewodniczący mówi, odnoszę też wrażenie, że ten 2021 rok był bardzo burzliwy. I rzeczywiście tak było, jeśli prześledzimy te wszystkie wydarzenia czy tematy, które elektryzowały środowisko akademickie. Można właśnie też wspomnieć oprócz tego nowego wykazu punktowanych czasopism, także na przykład pakiet wolności akademickich, bo to był jakby początek tego 2021 roku, ale także zapowiedź utworzenia Narodowego Programu Kopernikańskiego, która znowu wraca trochę jak bumerang, kwestia szczepień na uczelniach, organizacja uczelni w trakcie pandemii, to co pan przewodniczący powiedział, i kryzys migracyjny na granicy polsko-białoruskiej. Które z tych zagadnień ocenia pan jako najbardziej wymagające, jako najbardziej palący problem, czy to z perspektywy rektora tak dużej uczelni, jaką jest Politechnika Śląska, czy z zupełnie innej perspektywy jako przewodniczący KRASP-u?
No tu oczywiście trudno jest wartościować poszczególne problemy, które występują. Środowisko szkolnictwa wyższego działa w otoczeniu, w związku z tym te problemy, które znajdują się w otoczeniu społecznym, oddziaływują na samo funkcjonowanie całego systemu. Dla nas jednak z punktu widzenia sprawnego zarządzania szkołą wyższą najważniejsze problemy w tej chwili to, tak jak wspomniałem, ewaluacja, skutki tej ewaluacji i propozycje kolejnych ewaluacji. Praktycznie ten okres do nowej ewaluacji już się rozpoczął 1 stycznia 2022 roku. Dzisiaj pan minister Czarnek zapowiedział w mediach, że zamierza utworzyć zespół, który będzie pracował nad nowymi czy zmodernizowanymi zasadami ewaluacji, nową listą czasopism. Tu KRASP oczywiście włączy się chętnie do takich prac i deklarujemy chęć współpracy w tym zakresie. Kolejna sprawa to na pewno sytuacja ekonomiczna szkół wyższych, pracowników szkół wyższych. Współpracujemy również w takim zespole powołanym przez Ministerstwo Edukacji i Nauki wraz ze związkami zawodowymi. Do końca marca mamy wypracować zasady ewentualnych regulacji wynagrodzeń w szkołach wyższych. Więc tych zagadnień jest dosyć sporo. Przed nami także zapowiadana Korekta ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Nie wiemy, w jakim zakresie, to jest również niezwykle ważny temat. A zatem na pewno będziemy mieli wiele spraw do przedyskutowania i do wprowadzenia w 2022 roku. Na pewno będzie to rok ciekawy i rok intensywnej pracy.
Muszę przyznać, że pan przewodniczący wyprzedził trochę moje pytania a propos tych wyzwań. Chciałbym jeszcze trochę może podsumować ten 2021 rok, ale z drugiej strony w sumie, jeżeli jesteśmy już przy tym temacie, to jak KRASP może reagować na te właśnie zmiany, które zachodzą w szkolnictwie wyższym, czy to właśnie w odniesieniu do tego, co pan przewodniczący mówił w kontekście 2021 roku, ale i też właśnie na przykład nowej ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym. Jakie KRASP ma narzędzia, jakie instrumenty, jaka jest w ogóle praktyka?
KRASP jako instytucja przedstawicielska przede wszystkim opiniuje wszystkie dokumenty, które są związane z funkcjonowaniem systemu szkolnictwa wyższego jako jedna z instytucji przedstawicielskich. I tutaj te opinie przedstawiamy, opinie staramy się formułować w taki sposób, żeby one były bardzo merytoryczne, żeby odnosiły się do zidentyfikowanych przez nas ewentualnych problemów i staramy się udoskonalać te przepisy prawa, czy te działania, które są podejmowane w stosunku do systemu szkolnictwa wyższego, tak aby ten system się rozwijał, żeby była możliwość rozwoju ścieżek osobistych pracowników uczelni, ale także żeby budować prestiż polskich ośrodków naukowych, polskich ośrodków szkolnictwa wyższego. Więc przede wszystkim proces opiniowania merytorycznego, spokojnego, takiego, aby mógł być wykorzystany w procesie doskonalenia prawa. Druga sprawa to jest upowszechnianie dobrych praktyk, prowadzenie takiej działalności, która upowszechnia wiedzę. To są webinaria poświęcone tym najważniejszym tematom, które nas na bieżąco dotykają i które wymagają rozwiązania. Również staramy się wspierać funkcjonowanie systemu. Takim przykładem chociażby jest ta nasza sieć związana z przeciwdziałaniem skutków pandemii. Więc staramy się być maksymalnie aktywni i starać się pomagać zarówno szkołom wyższym, jak i współpracować z otoczeniem społeczno-gospodarczym.
I ten wątek właśnie chciałbym teraz też rozwinąć, bo KRASP to nie tylko opiniowanie, to nie tylko zajmowanie właśnie stanowisk w ważnych sprawach dla szkolnictwa wyższego, ale właśnie organizacja różnego rodzaju seminariów, rozszerzanie współpracy, tak jak na przykład współpraca z rektorami z Ukrainy, też tak jak pan przewodniczący powiedział, działa zespół monitorujący stan pandemii COVID-19 na uczelniach, a na przykład też w ostatnich tygodniach informowaliśmy o włączeniu KRASP-u w poczet członków zwyczajnych Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Panie Przewodniczący, proszę nam w takim razie więcej opowiedzieć o tym wszystkim, co udało się osiągnąć w 2021 roku.
To przede wszystkim 2021 rok, tak jak było już wspomniane, przystąpienie do Polskiego Komitetu Olimpijskiego to już takie ostatnie dni 2021 roku, ale przede wszystkim sprawny system zarządzania kryzysowego w okresie pandemii. No, sukcesem było na pewno powrót do kształcenia kontaktowego w październiku 2021 roku. Byliśmy lepiej przygotowani niż rok wcześniej, wiedzieliśmy, jak reagować i praktycznie do ostatnich dni semestru zimowego udało się utrzymać w większości szkół zajęcia w trybie kontaktowym. To również podjęte działanie w zakresie zwiększenia wynagrodzeń w 2022 roku, to jest powołanie komisji ministerstwa z udziałem KRASP-u, przedstawicieli związków zawodowych i Rady Głównej Nauki Szkolnictwa Wyższego, więc tutaj takie nasze aktywne działanie. No i przede wszystkim budowanie dobrych relacji między rektorami Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich, nawiązywanie bardzo dobrej współpracy. Myślę, że ta atmosfera pomiędzy rektorami jest w tej chwili bardzo dobra, co też umożliwia wspieranie się przy podejmowaniu różnych trudnych decyzji. No i przez cały rok staraliśmy się budować dobre relacje również z Ministerstwem Edukacji i Nauki.
Mhm. Też na początku, w tej wcześniejszej części naszego podcastu pan przewodniczący wspomniał właśnie o tych wyzwaniach na 2022 rok. I tu mamy głównie nową ustawę Prawo o szkolnictwie wyższym. I teraz moje pytanie brzmi, jak środowisko rektorów postrzega te zmiany, które mają wydarzyć się w 2022 roku?
No na pewno z dużym zainteresowaniem, ale też z pewnym niepokojem, bo jeżeli sytuacja jest trudna do przewidzenia, to oczywiście środowisko się niepokoi. Te rozmowy, które prowadziliśmy pod koniec 2021 roku z Ministerstwem Edukacji i Nauki odnośnie proponowanych zmian w ustawie, były propozycjami, które znalazły zrozumienie w ministerstwie. Nie wiemy, jakie inne zmiany są proponowane. Z zapowiedzi ministerstwa wynika, że nie są to zmiany duże, ale dopóki nie będziemy dyskutowali poszczególnych punktów, trudno się do tego odnieść. KRASP to przede wszystkim jest środowisko, więc KRASP Reprezentuję głos uczelni. Mamy świadomość, że to środowisko jest zróżnicowane, bo uczelnie są różne, są większe, mniejsze, bardziej ukierunkowane na działalność badawczą, niektóre na działalność dydaktyczną. Jest to też środowisko konkurencyjne, bo wspólnie konkurujemy o tego samego kandydata na studia, więc te interesy czasami mogą być rozbieżne, ale staramy się zawsze znaleźć kompromis i przedstawiać w taki sposób stanowisko KRASP-u, aby było satysfakcjonujące, dla środowiska.
Mówiąc o KRASP-ie i właśnie o środowisku rektorów i odnosząc się do tego też przed nami, muszę zapytać o jubileusz 25-lecia Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich. Przed nami niezwykle wyjątkowy czas. Co dla KRASP-u oznacza ten symboliczny okres, bo świętujemy ćwierćwiecze istnienia KRASP-u i w jaki sposób KRASP zamierza celebrować te 25 lat funkcjonowania?
Rzeczywiście minęło już 25 lat od utworzenia Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich. To okres budowania tradycji, zbierania doświadczeń z funkcjonowania szkół wyższych, budowania dobrych relacji pomiędzy rektorami, relacji w środowisku. To również zbieranie dobrych praktyk. Takim efektem między innymi działań KRASP-u był kodeks dobrych praktyk. W tej chwili musimy ten kodeks uaktualnić w związku ze zmianą ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce i nowymi uregulowaniami, które tam się pojawiły. Więc na pewno ta historia jest niezwykle ciekawa. Planujemy uroczyste obchody 25-lecia KRASP-u w dniach 9-10 czerwca 2022 roku. Organizowane będą przez Uniwersytet Warszawski. Takim największym, najbardziej uroczystą częścią tych obchodów będzie uroczysta sesja na Zamku Królewskim w Warszawie w dniu 10 czerwca. Wystąpiliśmy o patronat prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i liczymy na to, że ten patronat uzyskamy, a zatem z udziałem najwyższych władz państwowych będziemy wspólnie celebrować 25 lat Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich. Zaprosiliśmy również gości zagranicznych z konferencji rektorów uczelni krajów, z którymi prowadzimy bliską współpracę.
Myślę, że będzie to ciekawy czas, czas wspomnień, a jednocześnie zastanowienia się nad przyszłością i nad wyzwaniami stojącymi przed szkolnictwem wyższym.
Świetnie się to zapowiada. Trzymamy kciuki w takim razie za realizację wszystkich postanowień i żeby wszystkie właśnie te cele, o których pan przewodniczący powiedział, po prostu się spełniły i żebyśmy w czerwcu mogli też może w takim lepszym czasie pandemicznym też celebrować te 25 lat KRASP-u. Wiele dziś powiedzieliśmy zarówno o tym, co za nami, jak i o tym, co przed nami, o potencjalnych wyzwaniach, dlatego też zastanawiam się, czego nasi słuchacze mogą życzyć nie tylko KRASP-owi, ale i panu przewodniczącemu, jako przewodniczącemu Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich.
No przede wszystkim dobrego i merytorycznego dialogu wewnątrz środowiska i w relacjach z całym otoczeniem społeczno-gospodarczym, w relacjach z ministerstwem, zwiększenia finansowania i zwiększenia poziomu wynagrodzeń w systemie szkolnictwa wyższego, a przede wszystkim dobrych zmian przepisów ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce.
Świetnie. W takim razie trzymamy mocno kciuki za to, by te wszystkie kwestie, o których pan rektor powiedział, żeby one się spełniły, żeby rzeczywiście tak było. Moim i państwa gościem był profesor, doktor habilitowany inżynier Arkadiusz Mężyk, przewodniczący KRASP i rektor Politechniki Śląskiej. Panie rektorze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję bardzo Państwu za uwagę.